Siemanko, siemanko, z tej strony W S G siedem i dzisiaj mam dla was gameplaya ze stolarzem, jak sobie grałem pewnego razu i grałem tutaj na s-, e, serwerze Only Snipers, czyli właśnie z, ze snajperkami jednostrzałowymi i nawet mi się udał wynik i myślę, że ten gameplay był nasz, nawet dosyć śmieszny, bo tutaj oczywiście robiliśmy z siebie downów, zresztą jak zawsze, i mam nadzieję, że wam się podoba, a więc zapraszam do oglądania. Siemanko, yo! Ty te, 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 te też coś tak... Boże, nie potrafię się wysłowić, ty. <laughs> Ty też tak masz, że Fraps ci w ogóle nie zabiera nic F P S-ów, jak nagrywasz w B F-ie?
Standard. Jak? No, mam tak nieraz i to w większości gier mi praktycznie F P S-ów nie zabiera.
No, bez kitu. No, to jest... Fraps jest zarąbisty, a inni mówią, że oni tak dużo zabiera F P S-ów, stresów.
Tak.
Gówno.
Jak się ma kurde dwurdzeniowy procesor, to tak jest.
A, no to może. Nie wiem, bo nie używałem go.
No ale chociaż ci powiem, jak nagrywałem na moim starym kompie, to, to odczuwałem cię tu bardzo.
Te?
Chociaż ci powiem, w Far Cry'u to jest, czuć to.
Te?
No, czuć ci powiem.
On nie, nie, to znaczy... Kurde! Jąkać się zaczynam, no bez kitu, co jest?
Się nieraz jąkam.
Ale ja nigdy tak nie miałem. Coś ostatnio mi się dzieje.
<laughs> Też ostatnio.
<laughs> No bez kitu, ja to samo.
Jeszcze nigdy się nie jąkałem, ale...
Dlatego się tak dziwię.
A wiesz, co jest najlepsze?
O, stolarz się nadział. Co?
O, wiesz, co jest najlepsze? Że ja nieraz się jąkam, a nieraz jak wpadnę w trans, to mogę tak rozmawiać jak naukowiec.
No bez kitu, ty.
Jak ja z kumplem gadam, a on tak, kumpel do mnie, ty. Powiedziałeś to po prostu jak jakiś kurde naukowiec z Politechniki.
Z Politechniki.
Nie, nieraz naprawdę potrafię dobrze gadać. Tak wiesz, mądrze.
Wow. <laughs> Serio?
Mądrze. Nie, to jest tylko kwestia, wiesz, miejsca i w ogóle.
No, wiesz.
Ty, dobra, bo ja pierdzielę, muszę się skupić na grze.
Klimat musi być. E, tam, gra się dla fanu, a gada się, wiesz, też dla fanów w zasadzie.
No, wszystko się robi dla fanu.
No.
Ej, można tu granaty używać, czy nie bardzo?
Nie, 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 nie. Kika dostaniesz.
Chociaż wiesz, mogę kilka dostać, bo...
Ty, ja mam siedem na trzy, ty. Dopiero teraz ogarnąłem temat. Czyli nie jest najgorzej. Fuck, zaraz mnie trafią. Nie, nie trafią mnie, bo są noby. Fuck, a jednak. <clears throat>
Jaki typ! Pina colada w ogóle mnie jakiś kolej zabił.
Jak?
Z naszej drużyny, z naszej drużyny.
Pina colada?
Tak.
A, no jest taki typ. Ale on nie jest w naszej drużynie. A, bo ty jesteś w innej przecież.
Ale on mnie zabił. On jest z mojej drużyny.
No, no, wiem, wiem. Ale mówiłeś z naszej drużyny.
Taki drink jest pina colada. <laughs>
Hello, motherfucker!
Ja to nagrywam jakby co, nie?
Ta?
No.
Naprawdę?
No. W sensie, no wiesz, zawsze może się coś przy-, fajnego przydarzyć. Ja zawsze nagrywam.
Nie no tak, bo...
O! Na przykład takie coś.
<laughs> Trze- Trzech rozwaliłem, a...
<laughs> Bot. <laughs> Idę po ciebie, już się nie nacieszysz. Cyganie jeden.
What the fuck? Jak jakaś fajna akcja śmieszna będzie, to dasz mi do filmu mojego, co?
No, no pewnie. Nie no, my możemy się dzielić materiałami, już wiesz.
Mojego... No, no, no ja ci już nagrałem.
Yy, zawarliśmy umowę.
Zobacz.
<laughs>
No tak, jeszcze mój się wpierdolił do...
Fuck, swojego zabiłem. To przez ciebie swojego zabiłem.
Ja też swojego zabiłem.
Pa, już mi... O, sforgiwował mnie. Dobry ziomek. Bardzo fajny.
No, albo penisz, penisz.
Patrz, i na mnie od razu no problem, wiesz, wiesz. Ja tu mam wtyki, nie? <laughs>
No ja też, znaczy no, nie, ja zazwyczaj jak są dobrzy ludzie, to napiszę no problem albo coś, a jak są chamy, to ci napiszę
Fuck. No. Punish! <laughs> You, what the, what the fuck you doing?
ponisz, ponisz już ten, już ukarać, ukarać.
<laughs>
Już ukarać, no nie, w ogóle cio, noob, fucking noob, where you shooting?
No. Where you shooting at me? Why, why? <laughs>
No, no, jakby kurde, nie wiedzieli, że może się zdarzyć.
Uhuhu, dzięki za blaszki! <laughs>
A co się stanie, jak mi zabierzesz blaszki?
Ja je mam. <laughs>
Aha, okej.
Aha, no.
Aha.
Aha, no, ten tego, no.
Eee?
E, nie. Też nie rozumiem tego. Ale lubię ten serwer ogólnie, nie? Fajnie tu się gra. Fuck.
Kewix się natrafił.
Uuu. Trollololo. <laughs>
<laughs> What the fuck?
I tak ja ci zabrałem blaszki. Jakie to upokarzające. Byłeś na kamerze. <laughs> Ho, ho, ho.
Aha, aha, aha. Ale jak będzie śmieszny odcinek, to można wrzucić, czemu nie? Przecież nie zawsze musimy się do tego jakoś przygotowywać, no nie?
No. Przygotowywać. No właśnie. No to można przed coś nagrać i powiedzieć, no, że oto tam taki ten, tego, ten, bez takiego czegoś, no i, i wiecie, o co chodzi.
Przecież dużo osób robi coś takiego.
<laughs>
Ja jestem Stolarz, to jest W S G, a to jest Battlefield trzy i gramy sobie w Anal Kanał.
Anał kanał.
<laughs> Anal Kanał.
No. An.
Co ja w ogóle mówię? Jestem zryty.
Kał. <laughs>
Teraz dopiero się zacząłem rozkręcać, wiesz?
No ja też. To znaczy nie. Kurde, nie wierzę. Zaciął mnie Lu- Lulian jakiś.
Dlaczego jak ty grasz zawsze w przeciwnej drużynie, to wasza drużyna musi wygrywać?
No bo ja jestem w niej, no to wiesz, pro wszystko ogarniam.
Wygrywać.
Pyk, cyk, tynk, bum, cyk, cyk.
Cicho bądź, już ostatnio pro pokazał, jak miałeś dwanaście na dwadzieścia osiem.
<laughs> Cii, cicho. <laughs> To, to się wytnie, to się wytnie, ludzie. <laughs>
To się wytnie, to się wytnie.
Kurde.
Nawet ja miałem lepsze staty.
Cicho, zdaje ci się. <laughs> Pomyliły ci się twoje z moimi.
Dobra.
<laughs>
Niech ci będzie.
Kurno mać.
Ale piękny quick. Scopę. Quick stopa walnąłem, ty wiesz?
Whisky. Zabiłem jakiegoś whisky.
U, niedobrze. Wiesz co?
Ale ci tych kolesi to ja muszę wkurzać.
Żydzi whisky zabijać.
<laughs> Jak ich za każdym razem.
O, Lu- Lulian pa... <laughs> What the fuck, man? <laughs> Nie, to idzie na neta, bez kitu. Ja to wrzucę. <laughs>
Ale, słyszysz? Ale my zawsze gramy ze sobą, to są takie jaja.
No wiem. To wszystko, to wszystko nasza wina. Źle na siebie działamy, kurde.
No. Znaczy dobrze, dobrze. W końcu też.
No. Nie no, jest śmiesznie, wiesz. Fajnie się czas spędza. What the fuck, man? <laughs> Ty, jak ten koleś spamuje ten lateks. Lateks. <laughs> Lateksy.
O fuck.
Gdzie?
Reload, reload, reload.
Okej. <laughs> Okej. Nie skomentuję tego. <laughs>
Ona seta piczka jakaś.
Gdzie on, kurde, jest? Za mną. A to ty byłeś, ty!
Kevix, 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 kurna mać.
Bocie jeden. Shut up, man!
The fuck.
<laughs> What you said? Czekaj, gdzie on jest? O, leży pod tirem.
Dopiero ze...
Kamper pieprzony. Czekolada.
Czekolada, czekolad.
Przydał, przyda się jaki koleś ma nick. Ty, trzech naraz, fuck yeah, oh yeah, I, I'm the best, yeah, pro, L O trzy dwa zero.
L L trzy dwa zero, jestem rolnik.
<laughs>
<laughs> Jestem frajerą.
Ale tu pojechałem, ty, pięciu. Mam taki killstreak. W sensie, no. Nie.
No jasne. Nie oszukuj tam, kurwa.
Akcja, animacja, no to zobaczysz na nagraniu, ziom. <laughs> Jak Miki, wiesz.
Kiedy wrzucam, wyrzucasz?
Wyrzucam to, jak będzie czas. <laughs> Odpowiedni.
Czas. Na razie masz za dużo nagrań.
No, to będzie materiał zastępczy, o. Na, na, na czarną godzinę.
What the fuck is that?
You tell me now. <laughs> Dobra, poskaczemy sobie jak troll.
Jest jeden problem, że ja tego nie nagrywam.
Aha. Fuck! Pina colada.
Po prostu ty wrzucisz filmik i tyle, a ja nie musimy zawsze wiesz, że wiesz, że wiesz.
No, no, że wiesz, że wiesz, że, że, że ten tego bez takiego czegoś. Wiadomo, o co chodzi.
No.
Kurde, strzeliłem niechcąco.
Ja muszę mieć ten większy dysk, bo ja nie wyrobię.
<laughs> Ty nie możesz przetrzymywać materiałów.
Nie mogę, nie mogę. Muszę od razu renderować?
I wysyłać.
Nie, wysyłać niekoniecznie, ale...
Chodź tu, cwel.
A,
No kurde. Biegam za jakimś typem, chciałem go zaciąć. O kurde, teraz trzech tu mam. Na ogonie. Zaraz. Kurde, swojego zabiłem. Sorry, ziom. Whisky zabiłem.
<laughs> A wiesz, że to ja obok ciebie byłem? Kurde, szkoda, że tego... Znaczy, szkoda, że ja tego nie nagrałem. To było śmieszne.
Ta.
Kurde mać.
Widzisz, jaka lama z ciebie, nie zabiłeś mnie.
Ja fail.
<laughs>
Dobry fail był to, by to był.
What the fuck? Co za koleś? No w ogóle nie ogarniam tej gry. <laughs>
<laughs> Ale mi nowość. <laughs> Nie no.
Dobra, cześć.
I joke, I joke. <laughs> I joke, I joke.
<laughs> Dlaczego moi rodzice tak głośno rozmawiają?
Nie wiem, ale nie słychać ich. Przynajmniej tu.
Jak ja się czaję.
To kamper jesteś, a nie się czaisz.
Znaczy nie, czaję się w sensie, biegnie przede mną koleś, zamiast, zamiast od razu strzelać w niego, to ja się zastanawiam i próbuję wycelować dokładnie.
<laughs> No, celujesz mi między oczy, tak?
Źle próbuję. Tak, tak.
A, tak też myślałem. Synku, synku, jestem w budynku na innym levelu.
Dobra, muszę cię... Synku, jestem budynku na innym levelu.
Na innym levelu, na, na innym levelu, yeah. <laughs> Jakie downy, psychole, ty.
Pali się, pali się, pali się, pali się, skurwysyny. Pali się, pali się, skurwysyny.
Nie, ja ci powiem jedno. Smoke chiba chiba i to wszystko. <laughs> Dziękuję, dobranoc. Kurde, no nie mogę żadnego typa znaleźć, nie? Szukam, szukam i znaleźć nie mogę. Nie mogę! Nie mogę znaleźć u.
Nie. Ja, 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 ja wol, ja wol, ja wol.
Ja wolisz libe alkohol, haha. <laughs> Dobra, tutaj skaczemy, tutaj nie skaczemy, znowu nikogo nie ma.
Ale to rzeźnik zatrzymany, yeah.
Fuck! Rzeźnik? A, w sensie, że on kogoś zaciął, tak?
W sensie... Ale miałem killstreaka potrójnego.
To słabo, ja miałem po, po piątnego. <laughs>
Jo. Ale i tak mam słabe staty, bo mam dwadzieścia dwa na jeden.
Kurde, za wolno jest.
No dwadzieścia jeden.
No jeden!
dwadzieścia jeden.
O, no to masz słabe, no. <laughs> Kurde.
To jakbym takie miał, to naprawdę byłoby git.
Ej, no ja nie mogę nikogo znaleźć, biegam w kółko i nic. Też nie mam najgorzej, dwadzieścia cztery czternaście. No snajperkami to się ciężko gra.
What the fuck. Lateksy?
Lateksy.
Powiedz, dlaczego my nie gramy w tej samej drużynie?
E, bo, bo, o, ja, a ten tego lubię, e, e, cię zabijać.
I, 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 u, u, Dobra, bo my gramy jak... Ja się zachowuję jak down.
<laughs> No wow.
Wow.
<laughs> Szybki jesteś.
Dobra, teraz powaga, powaga, na serio powaga.
Dobra, gadamy jak profesory. Powaga, kulturka.
Tak.
Y, A więc myślę, że fajnie, iż gra się mi na tym serwerze, ponieważ ta rozgrywka jest naprawdę fascynują-, fascy-, fascynująca, chciałem powiedzieć. <laughs>
Azalisz.
Dobra, już nie mogę, znudziło mi się. <laughs>
Azalisz, słyszysz? Azalisz.
A zalizie.
Nie wiem dokładnie do końca jak... Nie wiem do końca, co znaczy to słowo.
Co?
Azalisz.
A zalisz? Co to znaczy? Ja nie, go pierwszy raz to słyszę w ogóle.
Właśnie nie.
Wymyśliłeś sobie coś. <laughs>
Nie jest takie słowo. Oczywiście polskie.
A, no to to wiem.
No to, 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 to wiem, nie? No. Ten tego.
Poczwórny killstreak?
Cienko. Mnie zabiłeś na piątym przed chwilą.
Mówisz?
No.
Ja cię zabiłem?
Już dwa razy miałem pięć killstreak. Ze snajperką czujesz to na, na hardkorze, bo jestem...
Ale ja prowadzę, myślę, wiesz, u siebie prowadzę.
Bo jestem twardki, nie miętki.
Ty masz dwadzieścia dziewięć na piętnaście, kurde, ja mam dwadzieścia sześć na dwadzieścia dwa.
No bo jestem pro, a ty bot.
Niestety.
<laughs> To na razie, cześć.
Stąd spadaj, okej?
<laughs> Nie no. O, no masz.
O, Kewix, dostałeś headshota od stolarza.
O, jaka szkoda.
O, jak mi przykro.
<laughs> Spadaj. Dobra, nie lubię cię, usuwam cię z Battleloga.
What the fuck. Miałem... Ja się kończę na...
<laughs> Zabiłeś mnie. <laughs>
Okej, dobra, miałem...
Fuck, no dwa na jednego to, to jest gejowato już, no.
Miałem, po... miałem <clears throat> killstreaka pięć razy, żeby nie było.
Miałeś. Czas przeszły.
Miałem.
<laughs>
Ale teraz to jadę. Normalnie to jest hardcore. Tak, właśnie gram na hardkorze i ja jadę jak hardcore.
Hardcore.
Jest.
Haksu, twardki, twardki koksu.
Kurna mać, no!
Uuu, ktoś baniuszkę dostał. Kto to był? Jaka szkoda. <laughs>
Ojej.
Tylko tam nie płacz, nie? Chusteczkę? <laughs>
Mam papier toaletowy.
Okej. Oszczędnie widzę. Dobra. Time to deploy.
What the fuck? Co to miało być?
Koniec meczyku widzę.
Ale mam cioty w zespole. Ja mam takie staty, a prowadzę.
Czekaj, zaraz porównamy nasze staty, wiesz.
Oczywiście mój przegrał zespół, bo jakby to było.
Dobra, trzydzieści jeden osiemnaście, proszę państwa, snajperka była.
Proszę cię, koleś miał piętnaście na trzydzieści dwa.
piętnaście na trzydzieści dwa, no to tak jak ja ostatnio. <laughs> Czyli nie tak źle.
Ale się nie dziwię, chłopak dopiero zaczyna, bo widzę, że jedenasty poziom.
A, no to, no, ale to i tak jest, wiesz, drugi u was w drużynie, Lulien. Dobra, także dzięki za oglądanie ludziska, cicho tam.
Jest
Eee, <laughs> mam nadzieję, że wam się podobało. Jak się podobało, to wiecie co robić. I co? Pożegnaj się, buraku.
Unsub.
<laughs>
<laughs> Nie no, oczywiście żegnam się z wami wszystkimi.
Pozdrawiam wszystkich Polaków.
Pozdrawiam wszystkich Polaków, żegnam się z wami. Buja.
<laughs> Siema, yo, bang.
<laughs>
If you're new to my channel.